Cześć, witam. Mamy pacjenta Volkswagen Scirocco trzeciej generacji. Usterka nie jakaś skomplikowana. Tutaj leży już nowa część, uszczeleczka. Tutaj do drzwi pasażera. Jest tutaj już popękana. I na myjni na przykład jak się myje pod ciśnieniem, to normalnie widać, jak do środka się kropelkuje woda, dostaje i w trakcie jazdy słychać tu przedmuchy z tej strony. Także wsadzimy nową, zobaczymy, czy coś to pomoże. Także co? Zapraszam do oglądania. Jak Cię ciekawią takie rzeczy, zostaw suba, komentarz, like. I co? Działamy. No i co, z wyciągnięciem starej nie będzie problemu, wystarczy mi tu miejsca. Wiadomo, stare zawsze łatwiej wyciągnąć. Miejsce na styk. Jeszcze wjechałem specjalnie pod kątem, żeby było tutaj więcej placu. No nic, wyciągnę najpierw starą. Starą to wiadomo się wyszarpie bez problemu. Ale tutaj właśnie w tym miejscu widzę, że będę musiał drzwi otworzyć szeroko. No to najwyżej się wyjedzie i tyle. Nic innego nie zrobię. Trochę nie sprzyja pogoda, bo ciemno, śnieg pada. Ale co, siła wyższa, damy radę. No to nic, zabieram się za wyszarpywanie starej i zaraz aktualizacja. Dobra, starą mam wyciągniętą. Siedzi dość mocno, od razu uprzedzam. Wydaje mi się, że nie skończy się, nie obejdzie się bez demontażu tu tego słupka przedniego plastików. No ale nic, spróbuję i zobaczę, czy się uda, czy się nie uda. Bo trzeba ją tu trochę wsunąć pod podsufitkę. Także teraz się to może uda. Tu jak widać są takie dodatkowe mocowania. No, wchodzi tutaj ten jeden rowek. Jak widać, ona ma tutaj dość solidna ta uszczelka jest. Także trzeba to dobrze wsadzić. No i co? I trzeba też o tu nasunąć na tą uszczelkę. Tutaj trochę wchodzi do środka. I z tej strony tak samo. No, jak widać, jest to uszczelka taka dwuczęściowa. Spoko rozwiązanie. Nie trzeba całej zmieniać. Także próbuję wciskać nową. Zaraz aktualizacja. Dobra, zrobiłem sobie przymiarkę. Jednak trzeba zdemontować ten słupek i ten słupek.
Nie chcę uszkodzić też nowej uszczelki. No, parę złotych kosztuje, a po co uszkodzić od razu nową część. Także demontuję to. O, powinno być chyba na samych klipsach, zaraz zobaczę. To i to. No i co? No i będzie się wkładało. Także zaraz aktualizacja. Pokażę, jak to ściągnąć i jak zamontować. Dobra. Aktualizacja danych. Tego słupka nie mam. Trzyma się na klipsach. Tak, żeby pokazać. O. Raz, dwa, trzy. Tutaj jest zaślepka airbagu. Trzeba ją ściągnąć. I tu jest taki klips. I śrubokręcik trzeba tutaj wsadzić i go delikatnie wcisnąć. I wtedy już zaczyna nam tu od góry odchodzić. Te po prostu wyciągamy. Nie jest przykręcony na nic. Tu jest taka długa łapka jeszcze. Tutaj sięga. Także to mamy jedno. Aha, moment, moment. Tu sobie zgaszę światło. Tutaj jest delikatny problem, bardzo mocno to siedzi. I wydaje mi się, że ten cały tylny boczek trzeba ściągać, bo tak to jakoś wszystko odchodzi w całości. Ale wyciągnąłem dwa zaczepy tu od góry i mi wystarczająco to odchodzi, że wydaje mi się, że nową wcisnę. Także zacznę sobie tu od tej strony i tutaj do tej strony po prostu będzie mi chyba łatwiej, tak mi się wydaje. Także próbuję wkładać nową. Dobra, tutaj sobie już trochę wsadziłem. Ważne, żeby właśnie tutaj weszła jedna w drugą. No. To są takie kołnierze specjalne, żeby to naszło. Tutaj wcisnąć trzeba. Takie coś. I tutaj trzeba to powciskać głębiej. Sugerując się starą po prostu, tak to widziałem, że to tam wszystko było ładnie pochowane. Także tutaj tak samo to zrobię. O. Ładnie wchodzi.
Tak. I ona na pewno się musi tu cofnąć. Teraz to widzę. Bo tu mamy za dużą szparę. Także muszę tu znowu tą górę trochę wyciągnąć i ją tu docisnąć. Może teraz jej nie przepchnę. Także powoli idzie. Dobrze się zapowiada. Fajna, elastyczna jest. Bo ta już to była kurczę tragedia. Wytarta tu w tym miejscu. Także dobra, ściągnę sobie ją tutaj jeszcze od góry trochę, przepchnę i działamy dalej. Dobra, tak już to mamy. Tutaj wszystko ładnie siedzi. Dociśnięta. Jakiś paproch niechciany. I została tutaj ta końcówka. Także spróbuję to bez wyjeżdżania wcisnąć. Może mi się uda. Także próbuję i zaraz kolejna aktualizacja. Dobra, mam uszczelkę wsadzoną. Wydaje mi się, że jest git. Sobie wszędzie ładnie dolega. I zaraz zamknę. Nasmaruję uszczelniaczem, tym takim, ala, nie wiem jak to się nazywa fachowo. Zobaczmy. Czymś takim przelecę całą dookoła, dobrze ją zakonserwuję. No bo aktualnie na dworze mamy śnieg i troszkę mały taki minus. Także żeby od razu jej nie łapnęło i nie rozerwało, bo to różnie może być. No i co? I zobaczymy, jak się będzie to sprawdzało. Czy był sens wymiany na nowej. No i co? Wkładam tam tutaj ten słupek, ten już sobie docisłem. Wkładam ten słupek i w sumie to tyle. Także zaraz pokażę całkowity efekt końcowy. Dobra, złożone, przeleciane tym środkiem. Opa, w środku już też wszystko ładnie siedzi. Tutaj pochowane uszczelka, żeby te plastiki były schowane. Kurczę, nie widać. Żeby te plastiki były schowane, nie wystawało nic. No i mamy to złożone. Uszczelka przesmarowana. Dobrze, fajnie, ładnie siedzi. Nic nie zawadza. Także co? No, zamykam furę, zamykam garaż. Dzięki za oglądanie. Także do następnego. Pozdrawiam. Na razie i cześć.